Cześć, witajcie w moim dokładnie drugim odcinku. Dzisiaj będę tak robił sobie codzienne obowiązki, więc zaczynamy. Tutaj mamy samca. Wyjąłem mu tutaj, wyjąłem mu tutaj kafel, bo nie wiem dlaczego. Yy, napiszcie mi w komentarzach, dlaczego on wywala ten kafel. Czy on jest za letki, czy po prostu on za dużo waży, nie wiem. Tutaj mu dałem troszeczkę marchewki, wodę ma, jak tu widać. Tutaj mu wyjęłem ten kafel. Właśnie ten kafel przewala, jakoś nie wiem, jakoś tak mu się udaje to przewalać. Teraz o, tutaj właśnie im pokroiłem tą marchewkę. Jak widać w misce, tutaj samicy wyjąłem y, od wody. No i tutaj wszystko jest. Pokaż się, samiczka. To jest. Oj, nie ugryziesz, nie. Nie ugryziesz. Teraz jej trzeba dać wodę i troszeczkę marchewki. Więc dajmy jej teraz. Więc dajmy jej. Tutaj mamy marchewkę. To jej dajmy. Oczywiście dużo jej nie będziemy dawać, ale trochę jej damy. Masz marchewkę. Proszę. Proszę, proszę, króliczek. <laughs> Masz marchewkę. Ci zaraz przyniosę wodę. Odłożymy sobie marchewkę. Damy samicy wody i samcowi może troszeczkę osu mu nasypiemy. Może będzie mu troszeczkę lepiej, więc tutaj mam owies. O Jezu, skończył mi się owies. Co tu się stanęło? Będzie trzeba iść, ale to już nie nagram tego na filmie, bo mam troszeczkę, muszę po niego iść. A nie nagram. To niech na razie, o tutaj mi się wysypała marchewka. To mu dam trochę trzy te marchewki. Będzie dobrze. Proszę, proszę, <laughs> proszę. Masz. A, i tak ogólnie tak nie mówiłem tego, ale już teraz będę powoli mówił. Zaczynam, bo bardzo dużo oglądało właśnie wtedy mój film, yy, no tamten pierwszy mój film o prowadzeniu mojej hodowli. I jakoś tak mało osób go obejrzało, dużo osób go obejrzało, ale mało kliknęło łapek w górę. To może teraz ustalmy tak, że jak będzie pięć łapek w górę, to nagram kolejny film. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak, samicy tutaj doleję wody. Proszę, widać. Ja troszeczkę mało, to dolejmy. Tutaj, tutaj mam taki kranik. Oj, tutaj mam taki kranik, jak widać. Tutaj będziemy musieli nalać, to tak dużo nie nagram, bo tutaj mam i kamerę, i tutaj będę musiał lać wodę, to tak dużo nie nagram. Ale już leci. Dobra. No tutaj niech poleci sobie trochę tej wody. Dobra. Nalejemy tak pół troszeczkę tego. I już tutaj wlejemy do końca. Wlejemy, samicy damy. A samcem to ja nie wiem, co ja mam zrobić, bo on wywala ten kafel.
Ja nie wiem. Po prostu. Napiszcie mi w komentarzach, co ja mam z nim zrobić. Co ja mam z nim zrobić. Po prostu. Tutaj wam jeszcze trochę pokażę tych młodych. Za jakieś, dopiero za jakieś takie, nie wiem, może za jakiś tydzień wrzuci film, będę je po prostu wyciągał i je pokazywał. O! Ładnie. Tutaj wyszły, samica już tutaj przyszła. Widać, tutaj są. Są takie, jak ja tutaj widzę, no to są takie dwa, cza-, yy, dwa takie rude i pięć takich czarnych. No i to chyba będzie tylko na tyle w moim odcinku. Więc wam tyle powiem, że od razu wam mówię, że będę musiał iść po ten owies. I jeszcze w dodatku tutaj zrobić coś z tym samcem, bo on wywala mi ten kafel. Napiszcie w komentarzu, co ja mam z nim zrobić. Więc dobrze, to ja już kończę ten film.